Witajcie kochani, witam Was w moim pierwszym filmiku z serii Ulubieńcy Miesiąca i będą to ulubieńcy miesiąca lutego. Mam nadzieję, że jakoś mi wybaczycie fakt tego, że opóźniłam się, że tak powiem, o jeden dzień, ale mam nadzieję, że uda mi się jakoś sprawnie ten materiał dla Was stworzyć. Opowiem Wam trochę o moich kosmetykach do pielęgnacji buzi, o mojej kolorówce i o kilku kosmetykach, które oddalają ode mnie taką depresyjną aurę podczas zimy, kiedy jest zimno, ciemno i w ogóle niczego nam się nie chce robić. I będą to takie główne kosmetyki, które ja używałam nie tylko w miesiącu lutym, ale z racji tego, że to jest mój pierwszy filmik, wiele z tych kosmetyków w późniejszych moich właśnie wideach na temat ulubieńców danych miesiąców będzie się pojawiać, ponieważ z niektórych z nich mam wrażenie, że nigdy nie zrezygnuję. I zacznijmy może od pielęgnacji mojej twarzy, mojej skóry. Ja jestem typem skóry mieszanej, nad czym bardzo ubolewam, bo chyba wolałabym mieć, nie wiem, skórę nawet wrażliwą niż mieszaną, ponieważ ja się świecę bardzo w strefie T i mam mnóstwo niedoskonałości, które jak zazwyczaj wyskakują mi w tych właśnie momentach mojego życia, które chciałabym, żebym wyglądała idealnie. I tak samo jak na przykład na moim ślubie miałam kilka przyjaciół na właśnie lewym policzku, tak samo zawsze na święta Bożego Narodzenia, cyklicznie co roku, bez wyjątku wyskakują mi tutaj po jednej po drugiej stronie czoła dwa rogi. W związku z tym, jak idę do kościoła na pasterkę, to czuję się jak właściwa osoba w właściwym czasie, wiecie. I może zaczniemy w związku z tym od pielęgnacji cery. Ja postanowiłam, że zainwestuję w jakieś może ciut lepsze kosmetyki, właściwie w ciut lepszy jeden kosmetyk, ponieważ trochę natchnęła mnie do tego Kasia z programu, z kanału Ciasteczko 25. Ona mówiła o tym, że sama ma problemy z cerą tłustą i mieszaną i zainwestowała właśnie w kosmetyki z serii La Roche-Posay z Effaclar. Ja również zainwestowałam, jeśli chodzi o tą serię, tylko i wyłącznie na razie w żel do mycia buzi, który wygląda tak. On kosztował mnie w Superfarmie 34 zł bez grosza i zgodnie z tym, co tu jest napisane i co mogę jasno i klarownie potwierdzić, jest to właśnie taki żel, który nam łagodzi te wszelkie zaczerwienienia, podrażnienia, eliminuje zanieczyszczenia i nadmiar sebum, pozostawiając skórę czystą i odświeżoną. I ja się pod tym podpisuję bez dwóch zdań. Rzeczywiście skóra jest świetna, jest taka świeża, promienna. Nawet mam wrażenie, że pory, z którymi się borykam, szczególnie które właśnie zdobią mój nos niczym piegi, rzeczywiście po tym Effaclarze mi się zmniejszają i myślę, że bardzo fajny, taki bardzo ekonomiczny produkt, ponieważ wystarczy niewielka ilość, żeby sobie całą tą buźkę rzeczywiście w całości umyć, więc gorąco polecam. Jeśli chodzi o peeling do buzi, to ja używam Garniera Czysta Skóra 3 w 1.
I jeśli chodzi o ten kosmetyk, który ma, że tak powiem, trójjakie zastosowanie, ja używam tylko go jako peeling, ponieważ żel myjący jakoś nie za bardzo mi podchodzi, natomiast maseczka strasznie mnie buzia po nim piecze. W związku z tym nie inwestuję w niego. No peeling ma zdzierać nam na skórę, jednocześnie nam za bardzo tą buzię nie podrażniać, dla mnie się sprawdza, w związku z tym serdecznie polecam, kosztuje około 15 zł w Rossmannie, w Superfarmie. Często są na niego promocje, więc jeśli chcielibyście wypróbować, to czyhajcie na promocję, zawsze jest tam 3-4 zł taniej. I jeśli chodzi o maseczkę do buzi, to natchnęła mnie do jej kupna Karolina z kanału Stylizacje 2. I ona mówiła o cudownej maseczce z H&M-u za 4,90. Ja ją kupiłam w cenie regularnej za 2 zł. Wybaczcie, że jest taka, wiecie, trochę z niespodziankami, ale już była używana. I jest to maseczka oczyszczająca, zaraz Wam powiem, z aloesem, wierzbą i czymś, co mi się zabrudziło i czego nie odczytam, natomiast bardzo fajna, mogę Wam powiedzieć, bardzo też ekonomiczna, bo jak dla mnie wystarczy na 4 aplikacje. Więc za te 4,90 mi się wydaje, że warto ją zakupić. Ja ją zakupiłam za 2 zł. Fajnie mi się nakłada, relaksuje mnie bardzo i rzeczywiście ta buzia jest bardzo świeża, oczyszczona po jej zmyciu, w związku z tym polecam. I jeśli chodzi o moje paznokcie, to ja przez okres zimy w ogóle nie mam totalnej melodii, jeśli chodzi o malowanie paznokci. I to podobnie było tak też tej zimy i w ogóle, szczerze mówiąc, to ja ratowałam tak naprawdę moje paznokcie już od miesiąca września. Po drastycznych moich, że tak powiem, zawirowaniach i, że tak powiem, takich wrażeniach, jakie im zaserwowałam zaraz po moim ślubie, bo ja wpadłam na genialny pomysł, że sama sobie zerwę tipsy, które zrobiono mi na ślub. I później te paznokcie były tak zniszczone i tak straszne, że po prostu ja bałam się, żebym nie złapała jakiejś grzybicy. I koleżanka poleciła mi odżywkę Eveline 8 w 1, o której Wam już mówiłam w moim wcześniejszym haulu, więc nie będę się powtarzać. Po prostu spróbujcie sami, dla mnie jest zbawienna, ma dłuższe, twardsze paznokcie, świetnie sprawdza się jako pierwsza warstwa. Jeśli chcemy malować paznokcie na jakiś kolor, to najpierw malujemy tą odżywką, później dajemy jakiś lakier kolorowy, jedną bądź drugą warstwę. I nie tylko, że lepiej nam się maluje, ale do tego lepiej ten lakier się utrzymuje, w związku z tym gorąco polecam. Wiadomo, sympatycy i ci, którzy ją nienawidzą, praktycznie równe grono. Jeśli chcemy się przekonać, w której grupie jesteśmy, no trzeba wypróbować, cena nie jest duża w stosunku do tego, ile ta odżywka może zdziałać, więc gorąco polecam. Jeśli chodzi o kolor paznokci, to zdarzyło mi się w miesiącu lutym pomalować paznokcie kilka razy i było to kolorek 151 z lakierek Miss Sporty. To jest taki właśnie kolorek, taki bordo. Ja zawsze starałam się uzyskać efekt takiego borda, więc nakładałam około 3 warstw tego lakieru. I bardzo fajny, ja uważam, że bardzo fajny taki elegancki kobiecy kolor, więc w niego zainwestowałam. Jeśli chodzi o zmywacz do paznokci, to ja jestem, jak większość YouTubeowiczek, totalną po prostu maniakalnie zakochaną fanką Isany z tym nagietkiem bodajże.
Z nagietkiem, Boże, z zapachu migdałów. Tym właśnie zielonym, bo ten różowy to jakoś średnio mi się sprawdza, natomiast ten zielony super pachnie, nawet paznokcie są takie bardzo pachnące, fajnie odżywione po jego zastosowaniu i nie tak bardzo zniszczone. I naprawdę będzie on gościł, mogę złożyć tutaj oficjalne przyrzeczenie non-stop w mojej kosmetyczce i wszelkim innym zmywaczom nie wiem, z Biedronki, Lidla i innych Natury i innych drogerii mówię totalnie nie. Jeśli chodzi o może teraz kosmetyki, które tak naprawdę wyrwały mnie z tej właśnie depresyjnych dni, poprawiły mi humor, to ja mam tak wiosną, że kocham kosmetyki, które mnie tak bardzo napawają taką energią, więc lubię bardzo na przykład żele czy masło do ciała bardzo owocowe, takie świeże, natomiast jeśli przychodzi zima, to wolę się zatopić w czekoladzie i to nie tylko mówię o kosmetykach, ale niestety również o tonie tabliczek, które pochłaniam, ale już nie pochłaniam od poniedziałku, obym się trzymała tego dalej. I takie dwa kosmetyki, które chciałabym Wam zaprezentować, to prezent właściwie mikołajowy czy pod choinkę od mojego męża, Planeta Spa. To jest takie masełko, masło shea, bardzo odprężające. Zaraz Wam pokażę, jaka jest konsystencja. Konsystencja właśnie przypomina taki typowy budyń i jest po prostu boski pod względem zapachu, a do tego daje świetny efekt, ponieważ fajnie jednolicie brązowi naszą skórę, w związku z tym mamy efekt takiej naturalnej opalenizny. Do tego jeszcze jeśli się nią posmaruje przed snem, to po prostu totalnie nie usypia i bardzo relaksuje, uspokaja, usypia, więc bardzo świetne działanie. Jeśli chodzi o bronzer, to używam również ten balsam brązująco-ujędrniający. To jest kompleks Slim, olej z karotki do jasnej karnacji z firmy Lirene. On kosmicznie śmierdzi, ale fakt faktem fajnie daje efekt, jeśli chodzi o opaleniznę. Używam również, jeśli niestety go tutaj nie mam, sama odpalacza w sprayu firmy Ozon z Rossmanna, który kosztuje gdzieś koło 8 zł i też jest genialny jak dla mnie. I jeśli chodzi o kosmetyki z kolorówki, to takim podkładem numer 1 dla mnie w tym miesiącu był podkład z Max Factora Lasting Performance. Właśnie ten. Ja jestem Natural Beige, jeśli chodzi o ten podkład. Dla mnie fajne krycie, całkiem sensowne, dosyć trwały podkład. Wydaje mi się, że warty swoich pieniędzy. Ja go kupiłam na promocji w Rossmannie, kiedy było to minus 40% na wszystkie podkłady, ponieważ zaczynam swoją przygodę z podkładami, że tak powiem, i będę starała się wyhaczyć ten, który najlepiej zatapetuje z naturalnym efektem moje niespodzianki, moje wszystkie pryszczyki na czole i ówdzie.
I myślę, że jak najbardziej zgadzam się z tym, że on długo działa, fajnie się utrzymuje, strasznie świeci. No ja niestety muszę zawsze przypudrować go jakimś pudrem sypkim, ale dla osób, które mają takie minimalne niedoskonałości, myślę, że jak najbardziej mogę polecić fajne krycie i taki naturalny efekt. Jeśli chodzi o zakrywanie moich nieprzyjaciół, to stosuję korektor z Rossmanna, Synergen. Jak dla mnie fajny korektor, tani, do 5-6 zł na promocji w Rossmannie, różne odcienie, ja na przykład teraz jestem Vanilla 01, natomiast tam są bodajże 3 albo 2 odcienie, latem używam ten odcień ciemniejszy, bardzo fajny, taki w szmince, że tak powiem, z aplikatorem. Fajnie te moje pryszczyki jakoś kamufluje. No i cena nie jest jakaś bardzo powalająca, w związku z tym decyduję się na niego i na pewno zakupię go po tym, jak mi się skończy. Jeśli chodzi o puder, to w miesiącu lutym pudrem, który gościł i bezkonkurencyjnie wygrał. Jeśli chodzi o moje kosmetyczne zabiegi, to był puder z Essence Fix and Matte. Taki bardzo fajny, biały, mam nadzieję, że mi tu za chwilę nie wybuchnie. No właśnie się osypałam, ale trudno. Taki właśnie biały, transparentny puderek, który rzeczywiście bardzo fajnie matuje skórę, pozostawiam taką delikatną w dotyku, jak później coś sobie dotkniemy buzi. I jest fajnym wykończeniem makijażu, kosztuje 10 bodajże 99, gdzieś około 11 zł, więc cena nie za duża i ja go używam bodajże już od, nie wiem, od bodajże czerwca i mam go tak 1/3, w związku z tym bardzo też ekonomiczny, na długo nam starcza. Co do ewentualnych jeszcze kosmetyków, jeśli chodzi o kolorówkę, to ja nie inwestuję jakoś w kolorówkę, chyba że chcę ją mieć w wersji, wiecie, takiej przenośnej, że tak powiem, podróżnej, ponieważ ja dostałam prezent od mojego męża na zeszłe święta Bożego Narodzenia. Był to kuferek z Sephory, który zawiera wszystkie moje, że tak powiem, ważne dla mnie rzeczy do makijażu. Niestety podczas mojej przeprowadzki do Krakowa on został potraktowany przez mojego męża dość brutalnie i pękło mi tutaj właśnie to połączenie, które sprawiało, że on się fajnie otwierał. Teraz właśnie stanowi dwie takie, że tak powiem, niezwarte części. I on się składa z takich, można powiedzieć, kilku warstw. Tu mamy cienie do powiek. Bardzo fajne, fajnie napigmentowane. Może Wam zrobię swatche kilku cieni. Myślę, że naprawdę warto takie coś zainwestować. Tu macie trzy cienie, właśnie złoty, niebieski i zielony, więc bardzo fajne. Natomiast po rozłożeniu tych cieni, znaczy tej paletki, zarówno w tej części, jak i w tej drugiej macie błyszczyki do ust w różnych kolorach. Natomiast możemy w tej paletce również znaleźć bronzery i róże z takim fajnym lustereczkiem również. Oraz kilka kredek. Mam nadzieję, że mi tu nic nie wypadnie. I linery, takie, że tak powiem, żelowe do aplikacji. W związku z tym bardzo fajna sprawa, wszystko w jednym kuferku. Gdyby jeszcze występował w całości, a nie w dwóch częściach, byłoby cudownie, ale to też moja wina, mogłam była tego dopilnować. Więc to jest moje takie, że tak powiem, złoty środek, jeśli chodzi o wszelką kolorówkę. Natomiast co do ewentualnych jeszcze rzeczy, o których chciałabym wspomnieć, to kocham się w dwóch tuszach do rzęs. Jeden to jest Essence Get Big Lashes, który pewnie już jest znany na YouTubie i który właśnie wielu YouTubeowiczek sobie bardzo chwali. On rzeczywiście bardzo podkręca, bardzo wydłuża moje niby rzęsy, które praktycznie nie ma, ale po jego zastosowaniu jakoś się tam odznaczają. I też bardzo gorąco polecam. Natomiast drugi tusz to jest Spectacular Me z Lovely, taki właśnie w takim opakowaniu. On kosztował mnie 6 zł na promocji, kupiłam go tak na chybił trafił, jestem bardzo z niego zadowolona, bo ma taką bardzo fajną szczoteczkę, która oddziela rzęsy, pozwala je perfekcyjnie wyczesać, w związku z tym też naprawdę polecam. No jakiegoś genialnego efektu nie daje, ale tak jak mówię, ja praktycznie rzęs w ogóle nie posiadam, więc jeśli mam koleżankę, która ma długie rzęsy i potrafi sobie machnąć nim raz i dawaj takie wielkie firanki wylatują, aż po prostu mnie bierze czarną rozpacz. Jeśli chodzi o przyciemnianie brwi, to ja używam taki, można powiedzieć, tusz do brwi z Nibo, który ma właśnie, wybrałam sobie w takim odcieniu brązu. On ma taką fajną szczoteczkę jak tusz do rzęs i bardzo fajnie można nim rzęsy wystylizować. On kosztuje gdzieś około 7-8 zł na półeczkach firmy Nibo, natomiast ja go kupiłam na promocji też w Rossmannie, kiedy było to minus 40% na całą kolorówkę i wtedy zapłaciłam za niego gdzieś koło 4 zł. I dwa ostatnie moje ukochane kosmetyki to są pomadki z Nivei. Ja kocham pomadkę truskawkową, ponieważ za jej smak, zapach, za jej fajne błyszczenie i podobnie kocham tę pomadkę z, że tak powiem, z czym to jest? Z żurawiną bodajże, z owocami leśnymi. Fajnie połyskuje, daje taki naturalny, błyszczący, taki trochę pod, że tak powiem, różowy efekt. Fajnie usta bardzo wyglądają, ale tak jak mówię, no stosowałam je w lutym mimo wszystko, mimo faktu, że one mają dużo wody i potem usta pękają, ale nie mogłam sobie pozwolić na ewentualne odstąpienie od nich, ponieważ jestem z nimi dozgonnie związana i chyba będę związana już chyba do śmierci.
I to byli wszyscy moi ulubieńcy miesiąca lutego. Mam nadzieję, że Was nie za bardzo nie zanudziłam i że ten film nie będzie aż tak bardzo chaotyczny i coś z tego filmu uda Wam się ciekawego wyłapać. W związku z tym dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję za wszystkie komentarze, za subskrypcje, które z dnia na dzień rosną. Jest już Was ponad 30, nie spodziewałam się, że przebije 10 osób, które będą oglądać mój kanał. Dziękuję za wszelkie komentarze, za wszelkie kciuki w górę i mam nadzieję, że będzie Was jeszcze więcej i ja jednocześnie z każdego filmiku będę się jeszcze bardziej doskonalić pod względem przekazywanego Wam komunikatu i pod względem jakości filmu. Także jeśli Wam się podobało, to kciuki w górę, bardzo proszę, tak jak wcześniej mówiłam, o ewentualne komentarze i sugestie, jakie podkłady Wy stosujecie, jeśli macie skórę tłustą, mieszaną, jakie korektory, jak ją pielęgnujecie i tym podobne, może czymś ja się w jakiś sposób zainspiruję. I z tego miejsca już Was zapraszam do kolejnego filmiku. Myślę, że może zrobię tak o mnie, bo kilka osób zasugerowało mi, że nie wiedzą, jak w ogóle mam na imię. W związku z tym myślę, że następnym filmikiem będzie właśnie tak o mnie, a później może zrobię ten już wspomniany projekt Denko. W związku z tym dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!